The first time I ever saw this, I was sailing out of Portsmouth through the Solent, and there, up ahead of us, it looked like it was an island.
Zobaczyłam ją po raz pierwszy, gdy wypływałam jachtem z Portsmouth. Nagle dostrzegłam coś, co wyglądało jak wyspa.
And we got closer, and can't be an island, it's too round.
Gdy byliśmy bliżej, zrozumiałam, że to nie może być wyspa. Była zbyt okrągła. Od razu widać, że to nie jest współczesna konstrukcja.
This is really falling to pieces.
Wszystko się sypie.
The concrete is crumbling, all the metal is corroded.
Beton kruszeje, a kraty i poręcze są skorodowane.
This has clearly been through some really tough years.
Ta budowla ma za sobą trudne lata. W jej wnętrzu znajduje się labirynt ciemnych przejść.
And as we explore further, you can see that there's a whole series of interconnecting corridors, some of which are so tight you have to squeeze past.
Już po chwili można się zorientować, że wszystkie korytarze łączą się ze sobą. Część z nich jest tak wąska, że trudno tam się przecisnąć.
It's a real claustrophobic environment.
To ponure miejsce. Czy doskonały widok na morze wyjaśnia powód powstania tej budowli? I czy kiedykolwiek została wykorzystana?
That rather unique circular design is a really crucial clue as to what was going on here.
Okrągły kształt to ważna przesłanka pomagająca zrozumieć przeznaczenie obiektu.
Another important fact to consider is that there are other emplacements just like it.
Poza tym w okolicy znajdują się inne, podobne budowle.
There's been a lot of thought put into this very tightly knit, very strong structure.
To przemyślana, potężna konstrukcja.
Did it actually serve its purpose?
Ale czemu służyła? W czasach wojen Anglia wykorzystywała to, że jest wyspą. Ta potężna bryła betonu to jeden z elementów systemu mającego odeprzeć inwazję wroga.
So there are a number of things that are built on top of it that are clearly from World War II.
Kanciaste nadbudówki pochodzą z czasów II wojny światowej.
There are outposts, there's place to put guns.
To stanowiska obserwacyjne i działo bitne.
I mean, it's very reminiscent of many of the structures that we see along this coastal part of the UK.
Podobne konstrukcje możemy znaleźć na całym wybrzeżu Anglii. Dom Hones zna doskonale dzieje tej budowli.
We're downstairs in the cartridge cellar, which is the lower basement floor of the fort.
Jesteśmy w najniższej kondygnacji fortu. Tutaj była składowana amunicja do dział, które znajdowały się na wyższych piętrach.
And quite simply down here was where all of the ammunition was initially stored before it was taken up to the higher levels, to the gun emplacements to be used. These stores here would have been absolutely packed in different sizes of shells depending on the size of the gun.
Pociski i ładunki były posegregowane w zależności od kalibru dział.
But literally they would lie up against the wall and were filled up in this space so the soldiers could come and get them.
Pociski były ustawiane pod ścianami, aby łatwo je było podnieść i przenieść wyżej.
But literally an absolute massive firepower in every one of these stores.
W każdym z tych pomieszczeń było mnóstwo materiałów wybuchowych.